Moim Państwa gościem w studio jest ksiądz Łukasz Ziemski, rzecznik prasowy Kurii Biskupiej w Świdnicy. Witam księdza.
Kłaniam się, witam.
Proszę księdza, jesteśmy już w tym okresie świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj w Kurii Biskupiej w Świdnicy odbyło się spotkanie opłatkowe. Ono zawsze ma taki głęboki wymiar z pięknymi kolendami. Nasi telewidzowie relacje obejrzą w poniedziałek, ale gdybyśmy już dzisiaj mogli uchylić rąbka tajemnicy, jak to spotkanie wyglądało.
No, każdego roku faktycznie odbywa się takie spotkanie księdza biskupa z tymi osobami, które chcą przyjść. Informacja o tym spotkaniu opłatkowym jest zamieszczona na stronie internetowej diecezji. E, oczywiście każdy ma tam wstęp, ale najczęściej przychodzą ci sami goście, ci, którzy w jakiś sposób są związani z księdzem biskupem e, i z diecezją świdnicką. I no, oczywiście oprawa tej Wigilii zawsze polega na tym, że dzieci przedstawiają jasełka, a więc przedstawienie związane z tymi wydarzeniami, które będziemy przeżywali, Narodzeniem Pańskim. Później jest oczywiście odczytanie Pisma Świętego, tak jak to robimy w naszych domach przy okazji wieczerzy wigilijnej. Następnie ksiądz biskup składa wszystkim takie oficjalne życzenia, jest przemówienie oficjalne, no i dzielenie się opłatkiem, tradycyjne dzielenie się opłatkiem i składanie indywidualnych życzeń. Później przychodzi czas oczywiście na wspólne też rozmowy przy potrawach wigilijnych, które no, są taką namiastką, można powiedzieć, tego wszystkiego, co będziemy przeżywali w domach. Niezwykle ważne są takie spotkania wigilijne, chociaż istnieje pewne niebezpieczeństwo, że ogrom tych spotkań, które teraz w tym okresie bezpośrednio poprzedzającym święta i nieraz jeszcze po świętach, mogą przyćmić tę właściwą Wigilię. No, przypominam, że Wigilia Narodzenia Pańskiego, ta właściwa, jest dwudziestego czwartego, ale oczywiście te różne relacje, które mamy i przyjacielskie, i zawodowe, nakazują nam niekiedy również w innym gronie niż w gronie rodziny się spotkać i bardzo dobrze, że to jest kultywowane. I te Wigilie odbywają się w wielu miejscach. Jak spojrzymy na kalendarium księdza biskupa, to nie tylko ta Wigilia, która miała dziś miejsce w Świdnickiej Kurii Biskupiej, ale mnóstwo tych spotkań opłatkowych. Dzisiaj po południu w Walimiu, wczoraj ksiądz biskup spotkał się z osobami ubogimi na Wigilii w Kłodzku. Były Wigilie w komendach policji, tutaj u nas w Wałbrzychu, była również w Policji Świdnickiej, także tych spotkań opłatkowych jest bardzo dużo. Myślę, że one są ważne, ale nie mogą też przyćmić tej najwłaściwszej Wigilii, którą spędzamy w gronie najbliższych osób dwudziestego czwartego grudnia.
No właśnie, Święta Bożego Narodzenia obchodzimy od tysiącleci. Czy wciąż rodzi się w nas ten duch, te, ta magia świąt co roku, czy już no, jak coś się ciągle powtarza, to staje się takie, taką codziennością?
Tak jest. No wiele rzeczy może nam spowszednieć, tak jak mówiłem właśnie o tych spotkaniach opłatkowych związanych ze świętami, o mnogości tych spotkań, to w takiej szerszej perspektywie, patrząc na nasze życie, no faktycznie pewne sprawy powtarzają się cyklicznie. No tutaj jest bardzo szerokie zagadnienie, które możemy poruszyć.
Wiadomo, że zewnętrzne obchody świąt zawsze są takie same i, i one się nie zmienią pewnie. Te różne ozdoby choinkowe, które nam proponują sprzedawcy, udekorowanie miast, galerii handlowych, no ono, one się mogą zmieniać, ale jeżeli chodzi o technologię, wygląd, są bardzo piękne zresztą. Ale no jeżeli to pozostanie główną treścią świąt Narodzenia Pańskiego i tylko będziemy na to uwagę zwracali, to faktycznie te święta no, będą bardzo płytkie. Mówimy nieraz o świętach plastikowych, no tylko choinka, bombki, światełka, no to nie ma głębszej treści, faktycznie może nam to się znudzić z czasem, prawda? Natomiast no, Kościół, chrześcijaństwo zachęca do tego, żeby troszeczkę głębiej przeżyć te święta i one faktycznie mogą być zawsze innymi świętami, jeżeli chodzi o nasze wnętrze. Przy tym takim samym powtarzaniu tych samych ceremonii, rytuałów rodzinnych, zewnętrznych okoliczności, które nam towarzyszą. Myślę, że jeżeli wewnętrznie będziemy chcieli przeżywać te święta w sposób właściwy, to one mogą być za każdym razem inne. A no jednym ze sposobów jest chociażby to hasło, które powtarzamy w Adwencie teraz, że mamy przygotować miejsce Jezusowi w swoim sercu, prawda? A no inaczej nie można, jak właśnie eliminując to, co jest złe, robiąc rachunek sumienia i za każdym razem, kiedy my nad sobą się zastanawiamy, robimy tą y, takie introspekcję, powie psycholog, takie wejrzenie w siebie, no to widzimy, że są rzeczy, które udało nam się jakoś wyeliminować. Pewnie widzimy jakieś problemy, które z czasem narosły i, i kiedyś nie były naszym problemem, a teraz są. I myślę, że praca nad tym, nad walczeniem z tymi różnymi słabościami jest niczym innym jak właśnie przygotowywanie miejsca Chrystusowi. I jeżeli przy okazji świąt uda nam się coś dobrego postanowić, coś dobrego wprowadzić do życia, to no te święta będą inne, będą po prostu, będziemy stawali się lepszymi ludźmi i wtedy nie będzie zgrzytu pomiędzy tym zewnętrznym świętowaniem świąt, które uważam, że są bardzo ważne, z tym wszystkim, co ma się dokonać w naszym sercu. Jeżeli oderwiemy od tego wewnętrznego przemieniania siebie i przeżywania świąt Narodzenia Pańskiego i tylko zwrócimy uwagę na to, co zewnętrzne, no to one no, nie będą miały większego sensu, prawda?
Jednym z takich stałych elementów, tradycją tuż po wieczerzy wigilijnej jest uczestniczenie w pasterce.
Mhm. Mhm.
Pełne kościoły świadczą o tym, że to jest moment, który chcemy przeżywać wspólnie, wspólnie chcemy oczekiwać na narodziny pańskie. Pasterki w Kościele Podwyższenia Krzyża Świętego są zawsze dwie.
Tak jest, to już jest tradycja tutaj w tej parafii Podwyższenia się Krzyża Świętego, gdzie największa ilość odbiorców waszej stacji zamieszkuje, że jest pasterka o godzinie dziesiątej, o dwudziestej drugiej oczywiście i o godzinie dwunastej w nocy. No chociażby z tego względu, że tak jak pani redaktor wspomniała, bardzo dużo ludzi przychodzi i jedna byłaby po prostu bardzo trudna do tego, aby pomieścić wszystkich, którzy chcą wejść do kościoła, wtedy pomodlić się. I faktycznie na terenie całej diecezji te msze święte pasterskie no, cieszą się wielką popularnością, wiele osób przychodzi. No, są oczywiście tacy, którzy no, tak sceptycznie podchodzą do tych wielkich ilości ludzi właśnie w kościele przy okazji mszy świętych pasterskich, bo mówię, no to są ludzie, którzy pewnie raz w roku tylko przychodzą do kościoła, ale myślę, że trzeba tutaj doszukać się troszeczkę głębszego dna tego wszystkiego i myślę, że oni, czując taką potrzebę, żeby akurat być w kościele, a nie inaczej ten czas spędzać, to też świadczy o tych potrzebach duchowych nas ludzi po prostu. I bardzo z tego powodu się cieszymy, że właśnie te msze święte pasterskie cieszą się wielką popularnością, wiele osób przychodzi na nie. No i bardzo serdecznie w imieniu tutejszego proboszcza, księdza prałata Andrzeja Raszpli, zapraszam wszystkich wiernych, aby właśnie odwiedzili sanktuarium relikwii Drzewa Krzyża Świętego i uczestniczyli w tych mszach świętych bądź o dwudziestej drugiej, bądź o dwudziestej czwartej. No i oczywiście ci, którzy mieszkają poza tą parafią, również niech odwiedzą swoje rodzinne kościoły.
Warto naszą parafię odwiedzić też chociażby z tego względu, że co roku instalowana jest przepiękna szopka, która przyciąga przede wszystkim dzieci.
Tak jest. No ta szopka tutaj w, na Wałbrzyskim Podzamczu faktycznie cieszy się dużą popularnością, szczególnie w tym okresie poświątecznym, kiedy czy w same święta, kiedy wiele osób wybiera się na spacery, to po południu kościół jest otwarty, odwiedzają tę szopkę, widzą. Ksiądz prałat zawsze stara się, aby jakiś nowy element tutaj pojawiał się w tej szopce każdego roku. Jest to szopka ruchoma. Myślę, że warto, szczególnie dla tych najmłodszych osób, żeby wytłumaczyć, o co tam chodzi, bo jest to taka, można powiedzieć, obrazkowa Ewangelia, bo szopka oczywiście przedstawia te wydarzenia, które my teraz umiejscawiamy właśnie w liturgii, a mianowicie Narodzenie Pańskie. I myślę, że warto również w ten sposób tym najmłodszym, do których obrazy w sposób szczególny przemawiają, właśnie tę szopkę pokazać, czy w kościele na Podzamczu, czy też w innych kościołach, bo w każdym kościele taką ozdobą nieodzowną właśnie, jeżeli chodzi o święta Narodzenia Pańskiego, jest właśnie szopka.
Bywają także szopki żywe.
Tak jest. W, w Głuszycy, jeżeli dobrze pamiętam, każdego roku była przygotowywana szopka żywa, nazywali to żywym Betlejem. Być może w tym roku również to będzie. No, to jest już szczególne oddziaływanie na nasze zmysły, kiedy no, widzimy te żywe zwierzęta, które faktycznie stały obok Chrystusa, a w tych szopkach takich stacjonarnych, można powiedzieć, no zawsze figura nie przemówi tak jak żywy obraz, prawda? Dlatego one też są warte odwiedzenia, warto śledzić, różne informacje są podawane. Także jeżeli, jeżeli faktycznie będzie tutaj w naszej okolicy taka żywa szopka i czas pozwoli, siły i chęci będą, warto jej odwiedzić.
A jak ksiądz spędzi święta?
No, przede wszystkim no, pojadę do swoich najbliższych, do rodziny na wieczerzę wigilijną, a później wrócę, w, rezyduję w jednej z parafii podświednickich, pomagam tam w duszpasterstwie i oczywiście to są też ludzie mi bliscy, jeżeli chodzi o parafian, wśród których mieszkam, no i będę na pewno dołączał się z księdzem proboszczem miejscowym do tej wspólnej modlitwy w czasie pasterki, no i później oczywiście w kolejne dni świąteczne.
To proszę na ręce od naszej całej redakcji przyjąć najserdeczniejsze życzenia świąteczne dla księdza, a także dla księdza parafian.
Bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję oczywiście i Państwu, i wszystkim widzom telewizji DAMI w imieniu swoim, w imieniu księdza biskupa Ignacego Deca składam najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego dobrego, błogosławionych świąt.
Bardzo dziękuję księdzu.